Witam serdecznie, z tej strony Adam, strona c four matix kropka com oraz grafikujs kropka p l. Witam w kolejnym tutorialu i dziś zapraszam do zapoznania się, jak stworzyć studio, w którym można uzyskać efekt fotografii studyjnej, czyli po prostu nie będzie zaangażowane to żadne warunki atmosferyczne, jakie jak słońce, czy po prostu czy jakieś oświetlenie z nieba i wszystkich innych rzeczy. To jest po prostu coś, co można uzyskać w studio. I przede wszystkim zapoznajmy się, jak mniej więcej działa taka fotografia studyjna. Tutaj mam takie zdjęcie, które mniej więcej nam pokaże, o co chodzi. I tu na środku mamy naszą po prostu nasz, nasz obiekt. W tym momencie, w tym momencie może to animacja być, tekst, cokolwiek innego, co chcecie. Mamy kamerę z przodu ustawioną i mamy trzy światła. Pierwsze key light, czyli jest to światło główne, które ma dużą dosyć intensywność. Mamy też światło wypełniające po prawej stronie, jest to pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent intensywności tego głównego światła. I mamy światło tylne, które jest rozproszone i jest lekko przyciemnione. Czyli tu mamy wszystko, jak wygląda z przodu. Tutaj jest taki mały obrazek, jak wygląda z góry. Czyli jest nasz obiekt na środku i mamy tylne światło, pada z tyłu, key light to jest z przodu, to mocne i fill light wypełniające z prawej strony. A więc y, przystąpmy do Cinemy, wskoczmy do Cinemy i spróbujmy uzyskać y, takie studio, czyli w tym studio nie będzie po prostu widoczne cienie, po prostu będzie tak jakby niekoncentryczna podłoga, też taki tutorial jest y, na moim kanale chyba. I to też mniej więcej pokażę Wam, o co chodzi za chwilę, ale najpierw spróbujmy stworzyć takie studio. Przechodzę do widoku e, z prawej, wchodzę w spline'a, biorę mój linear tool, w sensie e, tutaj spline będę teraz robił. Daję punkt u góry gdzieś, robię to w miarę duże nasze studio, żeby mi się pomieściły po prostu rzeczy. I teraz naciskam prawy, daję add point, czyli dodaj punkt, powiedzmy gdzieś e, biorę tutaj w takich samych odległościach na dwóch tych e, spline'ach, naciskam spline i tu typ zmieniam na B-spline. To mi pozwala ładnie w, z, ładnie z, tutaj e, połączyć te punkty w takim e, delikatne zgięcie, co nam po prostu wyeliminuje cienie, tak? Ustawmy może tutaj naszą orientację teraz gdzieś na linii. Skopiujmy nasz ten spline i możemy go przesunąć w jedną lub drugą stronę. Jeżeli przejdziemy do naszego modu.
I teraz dodamy left NURBS i połączymy to razem. I to mi pozwoliło, teraz jak będę przesuwał sobie spline'a, mogę sobie rozszerzać moje studio, tak? W sensie to jest coś takiego, co fotografowie używają tak, żeby, tak jak powiedziałem nieraz, jak widzieliście gdzieś, to można to zobaczyć w ten sposób. Przenieśmy to może siatkę ponad podłogę, żeby było trochę bardziej widoczne i dodajmy powiedzmy nasz jakiś przedmiot, żeby po prostu zobaczyć, jak to wygląda w perspektywie. Dodaję mój tekst, powiedzmy go wracam, pośrodkowuję go i gdzieś tam go podnoszę i powiedzmy napiszę studio. Mogę zmienić font. Powiedzmy, że użyjemy taki Gotham dzisiaj. Naciskamy O na klawiaturze, możemy zbliżyć się, dodać jeszcze jakąś powiedzmy rotację i w ten sposób uzyskaliśmy, że to jest nasz przedmiot, tak? Możemy dać jeszcze tutaj caps, filled cap, żeby nam się lepiej później odbijało, w sensie odbicie było trochę bardziej lepsze i nadajemy gdzieś jakąś tam grubość. Ok, mamy to, jest nasz tekst i teraz co dalej? Musimy wedle naszego tutaj obrazka zrobić te trzy światła, tak? Czyli key light, fill light i backlight. Ok, zacznijmy od fill light i teraz nasze światło zastąpią nam tekstury, tak? Czyli e, powiedzmy, że użyjemy plane'ów do tego, żeby one nam po, posłużyły jako powiedzmy te softboxy, czy, czy po prostu światła, takie e, miejsca, z których będzie emitowana nasza, nasza, nasze oświetlenie. I teraz według, tak jak powiedzmy mamy tutaj z przodu naszą kamerę, według zaleceń wytycznych tego trzy e, światłowego ustawienia musimy key light ustawić po lewej, lekko z przodu, troszkę wyżej, tak? Czyli po lewej mogę zrobić trochę z przodu i nadać po prostu rotację, w sensie nachylić go pod jakimś tam kątem do przodu, żeby to światło powiedzmy padało z tej strony. E, oczywiście mogę tutaj zrobić czterdzieści pięć stopni, tak jak zalecają tutaj nam według tej, tej instrukcji tutaj. Ale wszystko zależy od Was, tak? Jak chcecie, jak daleko ma to być. E, powiedzmy, że trochę to oddalimy, żeby nam było ładnie widoczne. Oczywiście to studio możecie sobie, mówię, modyfikować później, jeżeli chcecie większe, mniejsze, to zależy po prostu od tego, jak się Wam podoba, ale myślę, że tu akurat ten napis studio się mieści na, w naszym studiu, także to będzie akurat jest, mój rozmiar jest ok. Skopiuję ten plane i przeniosę go według zaleceń na drugą stronę, czyli przechodzę go sobie gdzieś z góry, przesuwam go na drugą stronę Tak jak powiedziałem tutaj do, z przodu, tak, bo to momencie, w tym momencie mamy u góry, tak, ale nasza kamera teraz będzie z przodu i e, odwracam go powiedzmy dziewięćdziesiąt stopni w tą stronę i teraz jeszcze sobie obrót robię w tą stronę i nachylam do przodu, tak żeby światło padało z drugiej strony. I jeszcze mogę troszkę niżej, żeby było troszkę inaczej. Ok. Teraz zostało nam to tylne światło, czyli też używamy plane'u, powiedzmy. Sprawdzam sobie na widoku z góry, żeby nam pokryło powiedzmy nasz, nasz przedmiot i ustawiam go e, tak jak było według instrukcji, lekko z tyłu, przepraszam, nachylony pod jakimś tam kątem do tyłu, wypełniające nam e, światło. Powiedzmy tak, jeżeli możemy jeszcze nawet troszkę z tej strony, rotację mu nie w tą stronę, no na tu i do środka. Oczywiście nie jest to aż takie wymagane, zależy od tego, jak, jaki po prostu efekt chcecie, ale mniej więcej tak będzie nam tutaj to działać. Czyli według zaleceń mamy rozstawione key light, fill light i backlight. Nazwijmy może je. Który to jest? To jest key light, czyli główne, tylne i wypełniające. I teraz y, nasze światło będzie brane w tym momencie y, z tekstur, więc y, musimy dodać teksturę, tutaj dwa razy klikamy i musimy zmienić to na luminancję, czyli luminację, tak? I teraz to główne światło musi być jasne, tak? Więc sto procent to będzie troszkę za mało, więc nadajmy mu powiedzmy sto osiemdziesiąt i możemy nadać mu troszeczkę taki żółtawy kolor, powiedzmy, żeby było ciepło i tak zależy od tego, jak wy, jak będziecie chcieli po prostu później uzyskać efekt, ale taki kolor, nałóżmy to na nasze y, główne światło, tak? Teraz kopiuję tą teksturę, Ctrl i przeciągam, wchodzę w nią i teraz y, drugie światło, czyli fill light, musi być światłem y, tak osiemdziesiąt procent, czyli to powiedzmy gdzieś będzie w granicach stu, tak? Jest to powiedzmy jest na sto trzydzieści. I teraz możemy, e, po prostu jest słabsze to światło i teraz możemy zmienić kolor na lekko niebieski. Po prostu nawet jeżeli przesuwamy tylko u góry, to nam się zmieniają tylko kolory, tak? Czyli będzie to same, ten sam odcień, tylko powiedzmy gdzieś tam lekko niebieskawy, taki chłodny. I to narzućmy nasze, na nasze wypełniające światło. I teraz zostało nam tylne światło, które skopiujemy, tak z, yy, Skopiujemy tą właśnie tutaj, e, która to jest tekstura, obojętnie, którą możemy teksturę sobie skopiować. I tylne światło jest, y, o mniejszej intensywności i musi być rozproszone, czyli w tym przypadku bardzo fajnie w kanale luminancji będzie działał nam, y, gradient, tak? Czyli to całe rozproszenie, którego wchodzę i zmieniam na circle. I tu jak jestem tutaj pod tą, y, pod tą tutaj naszą podziałką, czy tam kolorem, prawy naciskam na, y, Invert Nodes. I teraz ta luminancja, powiedzmy, żeby miała osiemdziesiąt procent, tak? I jest, nie musi być, powiedzmy, to lekko niebieskie, możemy to zmienić, tak, ale wszystko zależy od Was. Powiedzmy, zostawmy to na razie na szare, takie i to nakładamy na nasze tylne światło. Dodajmy po prostu nasz kolor naszemu studiu i spróbujmy to wyrenderować. Jak widać, nic się nie dzieje, tylko dlatego, że właśnie nasze tutaj rzeczy pobierane są z luminancji, tak? Więc musimy dodać tutaj w trzeciej zakładce u góry, tutaj w Render Settings, efekt jako Global Illumination. I pierwsze co to zmienimy tu Inertial in Irradiance Case, case na low, przepraszam. I teraz, kiedy naciśniemy render, nasze światło będzie brane z tego, co jest dookoła. Jeżeli na przykład naciśniemy nasze O na naszym studio, żeby to wypośrodkować i teraz zrobimy render, to zobaczcie, jak bardzo ładnie, szybko, jak fajnie i czysto to wygląda. To jest właśnie oświetlenie studyjne, tak? Jeżeli chcemy tu poprawić w ogóle cokolwiek, to przede wszystkim dodajemy Ambient Occlusion i to nam pozwoli dodać takie dodatkowe cienie. Renderujemy i patrzymy, jak to wygląda. Ale jak widać, te wszystkie cienie się wypełniły. Jeszcze są takie kropki, ale te kropki są e, zrobione dlatego, że Ambient Occlusion ma tutaj e, zmieniony maximum samples, trzeba zmienić na powiedzmy dwieście pięćdziesiąt sześć. To potrwa dłużej, ale będzie efekt tego cienia powiedzmy trochę lepszy. Jak widać, te kropki są trochę zniknęły i jest trochę lepiej. I w ten sposób mamy po prostu zrobione bardzo szybko oświetlenie studyjne, tak? I teraz co możemy z tym zrobić? Możemy zrobić yy, różnie. Możemy oświetlić to i na ciepło, i na zimno. Tu jeszcze zostaje nam z tyłu yy, to takie załamanie, więc yy, powiedzmy wypełnimy nasz kadr. I żeby tego nie było widoczne, spróbujemy sobie tutaj w zakładce Global Illumination, w General, dodać powiedzmy gammy więcej, czyli jeden powiedzmy na przecinek pięć. Zobaczymy, czy to nam pomoże wyeliminować ten tył. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli nie, no to będziemy działać dalej. Możemy studio trochę oddalić. To jest wszystko pod, jak widać, zanika nam ten nasz tył, więc dodajmy po prostu jeszcze więcej. Powiedzmy na Macu to jest chyba dwa przecinek dwa i tu diffuse depth dodajmy na dwa i to powinno nam ładnie W... Nie dość, że nam doświetla, jak widać, całość, to wyeliminuje nam też ten cały tył. I teraz, jak widać, bardzo mało widoczny jest ten tył, ale takie właśnie to jest oświetlenie. Teraz możemy sobie na przykład się pobawić z światłem głównym. Tak, jeżeli mamy tutaj nasze żółte, możemy nadać mu więcej, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak będzie to wyglądać. Jak widać, będzie teraz bardzo żółte z tej strony. I w ten sposób można uzyskać różnego rodzaju po prostu oświetlenie studyjne. Tak, jak widać, teraz jest zbyt mocno, zbyt żółte to jest, ale ja myślę, że na początek dla każdego, żeby ktoś sobie po prostu zrobił lepsze swoje rendery. Jak widać, jest to bardzo czyste. Oczywiście możemy te trzy rzeczy wziąć prawym, Cinema cztery Tags, Compositing i żeby nie był widziany przez kamerę. I możemy jeszcze nasze spliny odsunąć w jedną i powiedzmy w drugą stronę. I kiedy zrobimy teraz render, to nie powinno być nic widoczne, tylko nasze, nasze, nasz, nasz napis studio. I w ten sposób uzyskujecie po prostu rzeczy, które normalnie nie dość, że fajnie wyglądają, to jeszcze możecie do-, zrobić na przykład dobre odbicie, tak? Czyli powiedzmy na przykład dodajemy jakiś kolejny materiał naszemu, naszej rzeczy i powiedzmy, że włączymy odbicie, tak? Dodamy Fresnel, żeby nam to było takie bardziej cukierkowe. I teraz będzie nam się po prostu w naszym napisie odbijać, jak widać, takie białe rzeczy się pojawiały, pojawiły. To jeszcze są takie poszarpane dzięki temu, że tutaj w zakładce Render Settings anti-aliasing trzeba wziąć na best, powiedzmy na animacja i dwa na dwa. I to nam też pozwoli trochę uzyskać lepsze rzeczy. Oczywiście dłużej to trwa, bo teraz e, i wszystko ambient occlusion, wszystko jest kalkulowane, więc e, zależy od tego, jaki efekt chcecie uzyskać. Ale w ten sposób w takim studiu właśnie można sobie na spokojnie e, później renderować swoje rzeczy. Jak widać, bardzo długo to trwa, więc e, wyłączę tu moje odbicie i w ten sposób będzie nam to troszkę szybciej wyglądać. Anti-aliasing jeszcze jest, powiedzmy, że jest za duży. Jeżeli chcecie zrobić oczywiście jaśniejsze, z drugiej strony też możecie dodać iluminację nie niebieską albo bardziej niebieską, jak chcecie. Chodzi o to, żeby zachować zasady takie, jak widać teraz jest bardziej niebieskie z prawej strony, że jest trochę chłodniejsze. Chodzi o to, żeby, yy, mówię, żeby wszystko ładnie wyglądało tak, jak po prostu gdzieś jesteśmy w studiu. Jeżeli na przykład widzicie, takie oświetlenie macie, to i tak to super wygląda. Co może mogę jeszcze ewentualnie zrobić? Mogę usunąć moje studio, dodać yy, podłogę, gdzieś tam, żeby to było takiej samej odległości, jak było tamta rzecz. Dodam też background Tutaj. I teraz e, biorę na moją, na mój background. Materiał nakładam, Ctrl przeciągam na moją, na moją podłogę, prawy na podłodze, Composite in Tag i Composite Background. I teraz powinno to być takie same, tyle że po prostu na bardzo, bardzo niekończącej się podłodze, która połączy się razem z tłem, która też wygląda w miarę, ale myślę, że tamta studyjna, e, studyjna wersja była troszkę lepsza. Jeżeli chcecie, żeby to było troszkę ciemniejsze, to zmieńmy, zmniejszmy nasz kolor, na który mam na podłodze i na, na tyle naszym, i możemy sobie wtedy też podobny efekt uzyskać, tyle, tylko że po prostu nie ma to podłogi. Jak widać, jest bardzo przejrzysty, bardzo ładny tekst, który nie zawsze jest uzyskiwany w normalnych warunkach, tak? Więc eksperymentujcie ze światem, eksperymentujcie z kolorami. Pamiętajcie, ambient occlusion to jest duża rzecz, która cięż-, cię-, często obciąża po prostu takie malutkie rzeczy. Jeszcze raz zapamiętajcie, że musi być to główne światło, tylne rozproszone i górne, tutaj, przepraszam, wypełniające to na pół takie średnie. To zdjęcie umieszczę też u mnie na stronie, żebyście wiedzieli, o co chodzi i opis tego zrobię. Także zapraszam, jeżeli Wam to pomogło, jeżeli Wam się podobają Wasze rendery, czy po prostu Wam, powiedzmy, może wróćmy do naszego studia, ciekawe czy nam, o dobra, mamy studio. Jeżeli Wam się podobają te rendery, to tak powiedziałem, że e, zapraszam po prostu do eksperymentowania, bo wiele osób pyta mnie o światło, jak uzyskać taki, taki efekt ładny. Zobaczcie tutaj, jak wchodzi studio. Wiadomo, że to ustawienia różnego rodzaju, ale jak czysto, fajnie w tym L Studio to wygląda. Więc wszystkie rzeczy, które po prostu możecie zrobić w studio, takim zwykłym, teraz możecie zrobić sami. Wrzucać, wrzucajcie swoje rendery, subskrybujcie mój kanał, pytajcie, zapraszam na Facebooka. Na dziś to wszystko, pozdrawiam, cześć.